Witajcie kochani, mamy dzisiaj pierwszego września, poniedziałek i zapraszam na kolejny raport energetyczny. Nasze słoneczko po chwilowym okresie spowolnienia wraca znowu do swojej aktywności. trzydziestego sierpnia wypuściło kilka flar klasy M. Jedną z nich była flara klasy M dwa przecinek osiem w okolicach godziny dwudziestej trzydziestego sierpnia i wraz z nią wystrzał masy koronalnej, który jest skierowany w całości w kierunku Ziemi. Już co bardziej sensytywni mogli zacząć odczuwać efekty tego wczoraj wieczorem. Mogły się pojawić rozdrażnienia, mogły się pojawić dziwne strzały na układzie nerwowym, jakieś takie lekkie rozbicie. Większość tej energii będzie do nas dochodzić jednak dzisiaj i jutro. Także dzisiaj w nocy mogą pojawić się również zorze polarne nad Europą. Być może uda się również zaobserwować coś w Polsce. Wraz z tym dochodzą również efekty w ciele. No ale moi drodzy, oczywiście <clears throat> weźmy poprawkę na to, że są to dosyć mocne energie. Nasze ciało potrzebuje je, je zaabsorbować. No a jeżeli mamy jakieś bloki energetyczne w ciele lub obciążenia, no to czasami może być trochę trudniej, mogą się pojawić dziwne efekty, czasami mało przyjemne. Mogą się pojawić bóle głowy, bóle zatok, mogą się pojawić efekty w układzie nerwowym, mogą się pojawić takie strzały energii na układ nerwowy, mogą się pojawić problemy gastryczne, problemy trawienne. Możemy również być lekko rozbici lub czuć coś takiego jakby lekkie poddenerwowanie, no ale nie przejmujmy się tym zbyt wiele. Weźmy poprawkę na to, że jest, ma na to wpływ również ta energia, która dochodzi, a nie jest to tylko nasze oddziaływanie. Więc jeżeli jest taka możliwość, to spowolnijmy sobie troszkę. Ja wiem, że dzisiaj może być trochę trudniej, bo jest pierwszego września, szczególnie dla rodziców. Wiem, bo sam jestem rodzicem. Ale w miarę możliwości pouziemiajmy się, wypijmy dużo wody, żeby się nawodnić. No i pozwólmy sobie trochę odpocząć. Może spędźmy trochę czasu w medytacji, może chodząc boso po trawie a, lub zajmując się swoimi jakimiś takimi sprawami, które nas rozwijają, tylko dla nas, nie tylko obowiązkami, gdyż ten dzień może przynieść troszkę zdenerwowań i troszkę napięć, a myślę, że nie warto dawać się wciągać w jakieś kłótnie czy tego typu rzeczy, bo i tak te energie, które dochodzą, powodują efekty w ciele, więc po co jeszcze dodatkowo samemu sobie do tego dokładać. Więc moi drodzy, jeżeli cokolwiek większego się będzie wydarzać, oczywiście będę Was obserwował, e, informował, e, a jak na razie oczywiście uziemianie to podstawa, pamiętajcie, nawadnianie, no i przede wszystkim dużo spokoju i dużo wyrozumiałości dla naszych pociech, bo dla nich ten dzień również może być trochę uciążliwy. Zdrawiam Was serdecznie. Jeżeli ktoś potrzebuje mojej pomocy, wiecie, gdzie mnie znaleźć. Wspaniałego, no i z wiatrem.